I po bossie. I po bossie. To jest niesamowita broń. Hej, hej, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, w którym testujemy itemy z Echoing Void, nowego dodatku DLC do Minecraft Dungeons, także zapraszam. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie testować początek i kres, charakterystyczne dwa miecze, dual wield tak zwany. No elegancko to naprawdę wygląda. Wydaje mi się, że jest to najładniejsza broń tego dodatku. I nie tylko najładniejsza, ale też chyba bardzo, bardzo mocna. Nie chcę tutaj stwierdzać na tym etapie, że jest to najciekawsza i najmocniejsza broń, ale przekonamy się na tym odcinku właśnie, to sobie stestujemy. Początek i kres można zdobyć w misji z bossem. Jest to uszkodzona cytadela. Zobaczcie, macie tutaj ostrze dotknięte otchłanią. To jest ta ikonka, to jest ta misja, także życzę wam powodzenia w dropieniu i też oczywiście zaglądajcie koniecznie po wykonaniu każdej misji do sklepikarzy, losujcie sobie itemy i tutaj też jest duża, duża szansa, że wam to wydropi. Przyjrzyjmy się bliżej. Mamy tutaj obrażenia w walce wręcz od 400 tysięcy do 700 tysięcy około. Dodatkowo wysysa zdrowie z mobów. No to będzie ciekawe połączenie ze zbroją Withera. Prawie będziemy nieśmiertelni, bo i zbroja Withera ma aurę wampiryzmu, także promienisty cios może odejść w odstawkę. Dodatkowo stosuje rosnący mnożnik obrażeń i to jest dzisiejsza nowość. Sprawdzimy sobie, jak to będzie działało, bo wydaje mi się, że jest to nic innego jak właśnie uderzenie otchłani. Też nowy enchant, tylko że w przypadku enchantu takiego dedykowanego do broni mamy tutaj maksymalny mnożnik 200% plus 400 plus 600. W tym przypadku tych mieczy zobaczymy, jak tu będzie ten rosnący mnożnik nam rósł. Czy to jest po prostu stałe zwiększenie, po prostu, nie wiem, 100% więcej albo 200%. Zobaczymy. Dobra, uderzmy sobie raz. No i mamy 450 tysięcy. Uderzenie otchłani jest załączone. Mamy 1 300 000. Uwaga. 1 300 000. Zobaczcie, jest to uderzenie otchłani załączone. No teraz 600, 900, 900, 1 200 000, 500, 800. Okej, dobra. Spróbujmy sobie może ze zbroją Renegata. Też mam tutaj 3 horror, bo pamiętam, że na live'ie bądź gdzieś w poprzednim odcinku w sekcji komentarzy też mówiliście, żeby ubrać zbroję Renegata do tych broni, do testowania, także sprawdźmy to. O, już 500 mamy, 1 100 000, 1 200 000, 1 200 000, 1 000, 900 tysięcy, 1 000 000. Patrzcie, 1 200 000. Faktycznie zbroja Renegata powiększyła nam obrażenia broni o 20%. Zainwestujemy trochę punktów mocy w te enchanty. Mamy tutaj Dynamo, grawitację i falę uderzeniową. W tym przypadku jednak przemawia do mnie fala uderzeniowa, dodatkowy damage przy ostatnim ataku combo. Zobaczymy sobie, jak to działa w przypadku początku i kresu. Dobra, no to inwestujmy sobie, pyk, pyk, pyk. Dodatkowo mamy echo, zamrożenie lub trafienie krytyczne. No tutaj jest banalna sprawa, zawsze jeżeli macie krytyka, wybierajcie krytyka.
Dobra, promienisty cios czy eksplozja. No i tutaj jest ciekawostka. Tutaj możecie zobaczyć, że jest to dosyć wolna broń i ten promienisty cios może zadziałać, a nie musi. Ale z racji tego, że mam już tutaj wbudowany enchant do leczenia, promienisty cios sobie odłożymy i zróbmy sobie eksplozję, tak jak w przypadku przeklętego toporu. Uwaga. 500, 900, 1 100 000. O, i zobaczcie, że fala uderzeniowa działa dodatkowo. Ona nie zamienia naszego ataku, ostatniego ataku combo w falę uderzeniową, tylko jest fala uderzeniowa dodatkowo. Dobra, no to odpalmy się. Cyk. Z grzybkiem. Nice. Widzicie ten fioletowy damage? Fajnie to właśnie podkreśla, że jesteśmy pod wpływem uderzenia otchłani i bijemy na fioletowo, krytyki są na czerwono, a fala uderzeniowa bije na biało. No i teraz taka ciekawostka, co będzie, jeżeli nasz przeciwnik będzie miał na sobie gong osłabienia i uderzenie otchłani? Jesteście gotowi? Patrzcie na to. Uderzenie otchłani, gong. Co jest grane? 7 milionów, 3 miliony. Co jest grane? Dajcie znać, co myślicie, czy to jest najpotężniejsza broń aktualnie w grze. Lecimy na krowi poziom, już w zbroi renegata i lećmy na krówki. No, jazda będzie bez trzymanki, tak coś mi się wydaje. I to też będzie kolejna świetna broń pod bossy. No i dobra, odpalmy się. Co? Czekajcie, wezmę sobie, wyrzucę to TNT. To jest Apokalipsa plus 25. I że ciekaw jestem, jak działa ten drain wbudowany w broni. Bo też nie pokazane jest, ile procent jest tego drainu, a brakuje mi właśnie enchantów, troszeczkę więcej specyfikacji w tych enchantach. Nie tylko krótka notatka, że jest taki enchant wbudowany, ale też potrzebujemy troszeczkę więcej info, żeby zweryfikować te dane, żebyśmy też wybierali sobie jak najlepsze buildy i czuli progres. Ale zobaczcie na to! Co tu się dzieje? Ja w ogóle nie ginę. No teraz może troszeczkę oberwałem. No powiem wam, że to jest zdziwienie tego dodatku. Jeszcze ten gong osłabienia. Jeżeli to uruchomimy, tak naprawdę nie spadamy poniżej 2-3 milionów najniższego damage'u. Słuchajcie, no to jest po prostu pogrom. To jest po prostu pogrom. O, tam mamy zenchantowane mopki, także zaraz sobie w nie wjedziemy.
Początek i kres. No i faktycznie, początek i kres to jest dobra nazwa na te itemy. Dobra, wchodzimy w spota, uwaga. Cyk. Co to było? Na hita. To pada na hita. I jeszcze mamy miksturę zwiększającą attack power. Przecież to wszystko jest prawie na hita. Nie. No to już jest szok. Dajcie znać, co myślicie. Czy ta broń, początek i kres, dajemy na pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o bronię w Minecraft Dungeons. Piszcie swój ranking, czy jeszcze coś uważacie, że jest silniejsze. Ze średniej broni 6 milionów damage'u to jest naprawdę mega dużo. Nie dość, że świetnie wyglądają te dwa mieczyki, mają też ciekawą animację, z takiego półobrotu jakby uderzamy, do tego jeszcze fala uderzeniowa dochodzi. Jestem zachwycony dodatkiem, tym DLC-kiem, także polecam wam gorąco. Lecimy na bossa. Sprawdźmy sobie go. Dobra, od razu odpalę sobie gong osłabienia. Oj, wydaje mi się, że dużo, dużo szybciej mu schodzi to życie. Nie widać damage'u tutaj u góry. Może zrobię przybliżenie, żebyście mieli to lepiej widoczne. Dobra, i gong. 6, 9 milionów. 2, 7 milionów. Wszystko po kilka milionów bijemy. I po bossie. I po bossie. To jest niesamowita broń. No ale cóż, szybkość broni jest odpowiednia dla mnie w sam raz. Enchanty mi się poszczęściło, że jest ta eksplozja, która działa też mega elegancko. Dodatkowo item do survivalu, item do damage'u. Stosuję rosnący mnożnik obrażeń, no nie znam lepszego połączenia, jeżeli chodzi o itemy właśnie tych wbudowanych racjali. Po pierwsze, że są dwa, a po drugie jest coś do leczenia i jest coś do damage'u, także możemy tutaj zaklęciami sobie żonglować, wybierać odpowiednie enchanty pod wasz styl grania. Także naprawdę polecam każdemu dropienie tego itemku. No i to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, za wszystkie łapeczki, komentarze i subskrypcje. Dajcie znać, co wy myślicie, czy dla was też ten item jest 10 na 10 w Minecraft Dungeons. No ja jestem pod wielkim wrażeniem. Myślę, że tutaj ten item naprawdę ułatwi nam życie w Apokalipsie plus 25, szczególnie z Ancient Huntami, które nadchodzą już niedługo. Zapraszam na kolejny odcinek już jutro. Na razie, siemanko, cześć!